He's giving you two minutes to introduce yourself and invite people to the conference that is going to happen in April.
Okay. Po angielsku czy po polsku?
Whatever, however you want.
Okay. Um, okay. Uh, my name is Eric Szustak. I'm president of a brand new Polish-Canadian Chamber of Commerce in Canada called Polcham Canada, which stands for Polish Chamber in Canada. Uh, our objective is to facilitate networking amongst Canadian, Polish Canadians in Canada, but also to support Polish companies coming to Canada and wanting to do business in Canada. We say we are the solution in the room. We have professionals in all sorts of industries, whether they're lawyers, accountants, engineers, bankers, real estate agents. We can help Polish companies do business in Canada. We invite you to uh, the uh, meeting that we're going to be having in the first week of April uh, to discuss Polish-Canadian business and how we can work together. So I invite you to connect with us uh, during this conference.
You want to add something or translate?
Kto ja?
Mhm.
Mów po polsku to samo.
Po polsku.
No to właśnie pytam, to może tak.
Tak.
Ja mam na imię Magdalena Stoch, jestem pierwszym wiceprezesem naszej Izby Gospodarczej, która nazywa się Polcham. Nazwa pochodzi od połączenia dwóch, dwóch słów, Polska-Kanada, czyli Polish Chamber, Polska Izba. Chciałam serdecznie zaprosić na konferencję, która odbędzie się z początkiem kwietnia. Na tej konferencji będziemy mogli się poznać i, i porozmawiać na temat możliwości, jakie Kanada oferuje, na możliwościach współpracy, poznania się. Na tej konferencji przedstawimy, kim jesteśmy, co robimy, jak możemy pomóc tym, którzy bardzo poważnie zastanawiają się nad otwarciem swojego biznesu na terytorium Kanady. Jest to kraj bardzo ciekawy, populację mamy bardzo podobną do Polski. Natomiast jeżeli chodzi o gospodarczość, jest to bardzo wdzięczny kraj, jeżeli chodzi o prowadzenie działalności gospodarczej. Mamy do zaoferowania bardzo dobry sztab profesjonalistów właściwie z każdej dziedziny, przez co ludzie zainteresowani, biznesmeni zainteresowani prowadzeniem biznesu w Kanadzie mogą bardzo szybko, bardzo śmiało i, i bardzo konkretnie zacząć działać tutaj na mocnym gruncie.
Ja próbuję stworzyć telewizję i robię wszystko w oparciu o polskie zasoby. Także nie chcę korzystać ze Skype'a, z Facebooka, bo myślę, co będzie jutro, jak wszystko wyłączą.
Tak.
YouTube'a wyłączą, Facebooka i jak my się wtedy do siebie dodzwonimy, prawda? Jak my nic nie będziemy mieć. A jak, a jak robimy polską izbę, to musimy mieć wszystko polskie, nawet jeśli się rodzi w, w bólach.
Yeah. Tak, tak.
Dlatego niestety.
Takie polskie, nie?
No tak, ale to jest kwestia braku dobrego internetu, bo giganty mają dostęp do wszystkich serwerów, a live webinar dopiero rozpoczyna. Także jak telefonia komórkowa wchodziła w Polsce dwadzieścia lat temu, to też nie wszędzie był zasięg. Trzeba było dopiero pobudować. Także
My, my chcemy ludzi, żeby wiedzieli o nas, to my zrobili takie stronę na Facebook, na LinkedIn. LinkedIn jest bardzo ważny biznes. Uh, Instagram, to my próbujemy wszędzie być, żeby ludzie o nas wiedzieli.
to się rozłączamy. Bardzo Wam dziękuję. Dziękuję za czas poświęcony.
Okej. Okay.
Pa.
Dziękuję, Hubert. Okej, do widzenia.
Pa. Do widzenia. Pa.